Nie jestem dobrym mówcą.
Cześć, cześć, ja jestem Wojtek.
Dobra, to ja.
Dzisiaj będziemy, dzisiaj będziemy robić kawę. Tutaj już mamy jedną w razie czego przygotowaną, taką do zalania. Za chwilę pokażemy jak to jest Grzesiek.
Cześć, jestem Grzesiek. Będę parzył dla was kawę.
Tutaj bardzo ważne są potrzebne rzeczy. Mamy takie składniki, jest bardzo potrzebny, jest to kawa Coffee Drink three in one.
Czyli to nie jest kawa, ale to nie.
Czyli to nie jest do końca kawa, tutaj można dać kawałek składu, dziękujemy.
To sobie spauzujecie. A więc otwieramy kawę.
Mhm.
Brzydko się mi otworzyło, no ale cóż.
No cóż, cóż.
Dlatego potrzebny jest nóż.
Tak, dokładnie, też jest bardzo istotnym nóż. Gdzie masz nóż?
Nie mam noża.
Nie ma noża. No my jesteśmy nieprzygotowani niestety i tak to właśnie wygląda.
Ale mamy, mamy zęby.
Mamy zęby. O, pokaż jeszcze raz, jak to tak robimy właśnie tak, dokładnie. Tutaj konkretnie o ten, tego zęba, tego zęba, o.
<laughs> I wsypujemy kawę.
I wsypujemy kawę.
Bardzo ostrożnie, aby nie wysypać.
Tak, nie można rozsypać. Jak rozsypiemy, to równie dobrze możemy ze szklanką wyrzucić do śmieci. To jest ten.
Otwieramy następny, wstrząsamy.
Otwieramy. Tak, trzeba wstrząsnąć porządnie.
O.
O tak, o nadgarstek.
Spróbujemy teraz dobrze otworzyć. O, udało się.
O, widzicie?
I wsypujemy następny.
I również bardzo ostrożnie, pamiętajcie o tym. O, tutaj Grzesiek nic nie rozsypał.
I wstrząsamy.
Mamy, tutaj wcześniej przygotowaliśmy e, wodę. Jak taką wodę zagotować, możecie zobaczyć w innych naszych filmach.
A więc zalewanie.
Zalewa, ale też trzeba pa- właśnie pamiętać o tym, żeby to było bardzo ostrożne. I zalewamy powolutku, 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 powolutku.
Szukamy kosza, aby wyrzucić śmieci.
Tak, tutaj właśnie Grzesiek wspomniał, szukamy kosza. Grzesiek teraz pokaże inną metodę, ja mu pomogę. E, poczekaj, Grzesiek. E, żeby zalewać jednocześnie mieszając. Może tak, bo tutaj kamerę trzymam. O właśnie, i wtedy jednocześnie, jednocześnie mieszamy. To jest, e, przyznam szczerze, lepsza metoda.
Lepsza, lepsza metoda.
Ona pochodzi od starożytnych Indian. Ona pochodzi, bo oni wtedy takie właśnie kawy trzy w jednym mieli z Tesco.
Tak. A więc tą zalejemy tradycyjnie, właśnie bez mieszania, bo to dla Maćka.
Tak, jak dwie poprzednie. No bo to dla Maćka, więc
Dobrze, zalaliśmy kawę, teraz musimy chwileczkę odczekać.
wystarczy. I jak była kawa zalewana tradycyjnie, to po prostu ją mieszamy.
A jak nietradycyjnie, to też mieszamy.
To tak w sumie nie ma żadnej różnicy tak naprawdę, jak to zrobimy. Ale, ale jest to właśnie jakiś udział. E, my wam dziękujemy za ten.
Dzięki.
E,
Zapraszamy na nasze pozostałe filmiki. Lajkujcie, subskrybujcie, subskrybujcie.
<laughs> subskrybujcie dokładnie, subujcie, lajkujcie. My będziemy dla was robić więcej przepisów. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby robić dobrą kawę, dobrą herbatę i umieć zaparzyć wodę.
Dla dobrych ludzi.
Tak, dzięki.